Jest też coś takiego ciekawego jak energia światła.
Mhm.
Jakbyś dwa słowa o tym powiedziała.
Oczywiście, że tak. Jest dzisiaj dostępny terapia LED, która też ma działanie nie tylko regeneracyjne, ale też i działanie przeciwbakteryjne. Czyli jak widzimy te kobiety z maskami na twarzy, to my oczywiście w gabinecie nie mamy takich masek, ale mamy profesjonalną lampę LED, którą wykorzystujemy między innymi do terapii rewitalizacji, ale także przeciwdziałania bakteriom trądzikowym. I ona rzeczywiście służy pacjentom bardzo dobrze.
I jak działa ta lampa? O co w niej chodzi? Dlaczego ona ma takie super właściwości?
To jest typowe działanie światła. Od dawna wiemy, że czerwone światło sprzyja regeneracji, a to światło niebieskie będzie sprzyjało, tutaj przeciwdziałało drobnoustrojom.
Ale to co, możemy sobie jakiś filtr kolorowy na lampę nałożyć czerwony i w domu sobie zrobić takie coś?
Nie, no to już są... Nie, nie, absolutnie nie i proszę takich rzeczy nie robić, tak jak i też uważać na te wszystkie maski, które są dostępne przez internet, bo jest też niestety zwiększone ryzyko nowotworów skóry.
Czyli to musi być specjalne, autoryzowane, pewnie tam licencjonowane światło, tak?
Autoryzowane, zatwierdzone najlepiej przez Food Drug Administration.
I to wszystko u was w Trójmieście.
Mhm.
Powiedz w takim razie, jak leczycie trądzik, tak jeszcze podsumowując, i jak można się skontaktować.
Oczywiście, że tak. Mhm. Przede wszystkim, jeżeli chcemy leczyć trądzik, to musimy mieć dokładnie rozpoznanie, z którym trądzikiem, z jakim przeciwnikiem mamy do czynienia. Czy to jest trądzik pospolity, czy to jest trądzik różowaty. Wtedy decydujemy, czy idziemy w kierunku, też to zależy od zasobów naszej kieszeni. Natomiast czy idziemy w kierunku peelingów, czy laserów, czy na przykład już na aktywne wykwity trądzikowe, czy laserów na blizny, bo to jest podstawa.
I to wszystko oczywiście u Alicji Rustowskiej-Rogowskiej w Centrum Medycznym w Trójmieście, do którego bardzo serdecznie zapraszamy.
Tak jest.
Adres strony?
www.rustowskarogowska.pl.